Nie rozumiem.
Ja ci to narysuję.
Ale możemy tu spać? Albo tu, tu spać.
Poczekaj, ja, ja mu to wytłumaczę zaraz, zarysuję mu to. Dzisiaj jest tak.
Patrz, stary.
Dzisiaj słońce zachodzi, nie? Słońce zachodzi, idzie w dół. I my musimy się, szukamy domu, żeby się, żeby się przespać. Rozumiesz? Spać. Okej? Here. A jutro, kiedy znowu słońce pójdzie do góry, to my plecaki, rozumiesz? Normalnie plecaki na plecy i, i nie ma nas. Okej?
Jak się nazywasz? <laughs> Hej, jaki jesteś fajny. Chcesz z nami jechać? My i tak mamy dużo osób, nikt nas nie chce zabierać. Chodź z nami. Chodź z nami. Okej. Okej, thằng này nó sợ, thằng này nó bé nó sợ. O. Hej, dzień dobry. Dzień dobry. Ale jesteś świetny. Mm, Boże, jakie fajne.
Tue, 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 tue. Tue. Everything, everybody, tue. Yeah!